Czym jest zasada lustra? Zasada lustra zakłada, że ludzie i sytuacje, z którymi się stykamy, odzwierciedlają nasze wewnętrzne przekonania, emocje i nierozwiązane problemy. Mówiąc prościej, to, co dzieje się na zewnątrz, może być projekcją tego, co dzieje się w nas. Ale co to oznacza w praktyce? Załóżmy, że ktoś w Twoim otoczeniu mocno Cię irytuje lub wywołuje silne emocje, czy to pozytywne, czy negatywne. Według zasady lustra może to sugerować, że ta osoba lub sytuacja ujawnia coś, czego nie akceptujesz w sobie, czego Ci brakuje lub domaga się Twojej uwagi. Podobnie jeśli podziwiasz kogoś za jego cechy czy osiągnięcia, może to być znak, że nosisz w sobie te same zdolności, choć być może jeszcze ich nie dostrzegasz lub nie rozwijasz. Teoria ta sugeruje, że świat zewnętrzny działa jak lustro, oferując nam szansę na głębsze zrozumienie siebie i swoich emocji. Czy jednak zawsze możemy tak interpretować nasze doświadczenia? To pytanie warto rozważyć. Bez wątpienia zasada lustra może być cennym narzędziem do refleksji i pracy nad sobą, ale jak każde narzędzie, jej skuteczność zależy od tego, jak ją wykorzystamy.